Pamiętacie to? dziewięć lat temu, w dwa tysiące szesnastym roku, obchodziliśmy tysiąc pięćdziesięciolecie chrztu Polski. Wydarzenia, które sprawiło, że Polska dołączyła do świata chrześcijańskiego. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Obchodzimy aktualnie tysiąclecie koronacji pierwszego króla Polski, Bolesława pierwszego Chrobrego. Tych dziewięć lat temu odnośnie obchodzonej wtedy rocznicy dało się znaleźć informacje wszędzie, głównie w telewizji, w internecie. Organizowano różne wydarzenia z tym związane. A teraz, czy słychać gdzieś o tym w przestrzeni publicznej? Dajcie znać, bo ja jeszcze nie słyszałem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku obchodzone było tysiąclecie chrztu Polski. To były czasy, kiedy Polska była rządzona przez komunistów, a komunizm jest ideologią z natury antyreligijną, ale to nie przeszkodziło władzom zorganizować kilku projektów mających uczcić tę rocznicę. Powstało łącznie około trzydziestu osiedli tysiąclecia w Polsce, między innymi w Katowicach, w Częstochowie, w Krakowie, w Rzeszowie. Wybudowano również kilka alei tysiąclecia w Warszawie, w Lublinie, Aleja Tysiąclecia Państwa Polskiego w Białymstoku. Uruchomiono również projekt Szkół Tysiąclecia. Pierwszą szkołę tysiąclecia postawiono już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. To była szkoła podstawowa numer siedem w Czeladzi, wówczas miasto na prawach powiatu w województwie katowickim, teraz miasto w powiecie będzińskim w województwie śląskim. Łącznie powstały tysiąc czterysta dwadzieścia trzy szkoły tysiąclecia. Ostatnią postawiono w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. To była szkoła podstawowa numer osiemdziesiąt osiem w Warszawie. Chyba nie muszę mówić, gdzie to jest. I czy to nie wydaje się dziwne, że komuniści, którzy są z reguły przeciwnikami religii, obchodzili rocznicę wydarzenia religijnego, a wydarzenie, które wydaje się być świeckim i neutralnym, nie jest obchodzone w czasach państwa świeckiego? Dajcie znać, co o tym sądzicie.